Witam Cię w kolejnym odcinku serii Przybylska podcastuje. W dzisiejszym odcinku wezmę na tapetę temat, czy nazywanie makijażu profesjonalnego usługą luksusową jest klasą czy wiochą. Zapraszam. Zanim przejdę do omawiania całego tego zagadnienia, postanowiłam spisać, czym jest w ogóle makijaż profesjonalny. Makijaż profesjonalny to sposób wykonywania makijażu, który wyróżnia się precyzją, trwałością oraz indywidualnym dopasowaniem do potrzeb i urody osoby. Jego celem jest podkreślanie atutów twarzy, ukrycie niedoskonałości oraz kreowanie określonego wizerunku, często na specjalne okazje, do sesji zdjęciowych w świecie filmu, mody czy mediów. Kluczowymi elementami są dobór odpowiednich kosmetyków do typu cery, technika aplikacji oraz umiejętności korekty owalu twarzy, kształtu ust, oczu czy brwi. Profesjonalny makijaż charakteryzuje się również wysoką trwałością, odpornością na warunki otoczenia i naturalnym wykończeniem, tak by nie rozmywał się i nie spływał w ciągu dnia. Wykonany jest najczęściej przez wizażystę, czyli profesjonalistę specjalizującego się w sztuce makijażu, który zna najnowsze techniki oraz trendy i potrafi je dostosować do indywidualnych oczekiwań klienta oraz okoliczności wieczorowych, biznesowych, fotograficznych, ślubnych. Makijażysta łączy wiedzę techniczną z kreatywnością, pomagając podkreślić naturalne piękno, a jednocześnie tworzyć wyraziste efekty wizualne. Czy to jest luksusowa wiedza? Z jednej strony tak, z drugiej strony nie. Natomiast to, co chcę dzisiaj wziąć na tapetę, to sam wydźwięk, jaki często towarzyszy w momencie, gdy wyrażenie usługa luksusowa jest używana przez wizażystów. Ja bardzo nie lubię tego określenia i bardzo nie lubię, gdy ktoś go używa z wizażystów, ponieważ mam wrażenie, że jest to sposób taki bardzo wyniosły używania tego makijażu. Często używamy tego stwierdzenia w oburzeniu o jakąś sytuację. Przeważnie jest to różnica poglądu odnośnie ceny makijażu naszej oraz klienta. I teraz patrząc na realia, w dzisiejszej dobie możemy iść na makijaż, zapłacić 150 zł i mieć całą tą listę, którą przed chwilą wymieniłam. Możemy iść do drugiej osoby, zapłacić 500-600 zł i mieć dokładnie tą samą listę, którą wymieniłam. Czym się różnią te dwie osoby? Prawdopodobnie standardem wykonywania tych usług. Jedne mogą dopiero zaczynać, mogą być tylko mobilne, nie posiadać swojego własnego studia albo takiego miejsca zaczepienia.
Druga może mieć to wszystko, może mieć już wyrobioną renomę, może pracować na zupełnie innych kosmetykach, na zupełnie innych akcesoriach. No i właśnie, i czy jedna, i druga powinna się rozróżnić? Jakby ta pierwsza osoba to co wykonuje usługę makijażu, a druga usługę luksusową. Cała otoczka jest istotna, ale bardzo nie lubię, gdy makijaż profesjonalny nazywa się usługą luksusową. I tak zgodzę się, zamiast używać określenia, że jest to usługa luksusowa, wolę określenie, że jest to usługa nie pierwszej potrzeby, czyli nie potrzebujemy jej do życia, ale w bardzo miły sposób nam je po prostu upiększy. Oznacza to, że klientki korzystają z niej, kiedy czują taką potrzebę, kiedy mają poczucie, że chcą się czuć i wyglądać po prostu ekstra. Wersję 2.0 swoją po prostu zobaczyć. Jednak bez tego make-upu nie umrzemy z głodu. Dlatego zamiast mówić, że makijaż to usługa luksusowa, wolałabym, żeby klientki, wychodząc w naszych makijażach, powiedziały do swojego męża: Marian, czuję się jakby luksusowo. Także pamiętajmy o tym, żeby jako wizażystki, nawet jeżeli udzielamy się na grupach branżowych, pamiętajcie, że to nie jest hermetycznie zamknięte środowisko. Pamiętajcie, że tam również są klientki. Pamiętajcie, że o ten nasz wizerunek dbamy na każdym kroku. Pamiętajcie o tym, że będąc wizażystką, wykonując taki, a nie inny zawód, trochę jesteśmy osobami publicznymi, troszeczkę jesteśmy takimi bardziej osobami na świeczniku. Jesteśmy znane po prostu przez kobiety, no bo mimowolnie mówi się o nas w momencie, gdy jedna bądź druga kobieta potrzebuje usługi makijażu profesjonalnego. Także pamiętajcie na każdym kroku, żeby jak najlepiej prezentować całą branżę. Może tak z mojej strony Was o to poproszę, żebyśmy nie były odbierane jako te takie grażyny, które nie wiedziały, co począć ze swoim życiem, więc postanowiły, że będą miziać tym pędzelkiem, tylko żeby rzeczywiście ludzie odbierali nas jako prawdziwych artystów, bo to, co my tworzymy, to jest dzieło sztuki. Tylko że płótnem są twarze. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie kolejnego odcinka Przybylska Podcastuje. Bardzo Was proszę o zostawienie po prostu lajka pod spodem albo serduszka i do następnego.